Zaczynajmy. Włączamy. Jak pod tym live'em będzie tak dużo lajków, to naprawdę będę ucieszony. I teraz, jak teraz dołączymy, to tutaj są przygody takie moje i mojego kolegi. Okej. Dobra, mamy tutaj moje filmiki.
Ale ciepły dzień na lody, to nie baba?
To jest Pizia, a to jest baba.
Tak. Ej, baba, zaciekaw w toalety. Okej. Ej, baba, to jest jedna sprawa.
I teraz zasłunie mój ludzik.
Ej, no tak, to jest prawda.
Nie.
Zrobić to, bo ostatnio, gdy mieliśmy piwo na party z Fafuntem i z Pizią, to Pija mu zepsuł dom i jeszcze jego pobił.
Tak.
I to mocno. Co?
I teraz miała baba mówić.
Głupi Pizia, naprawdę. Myślałem, że on jest bardzo dobrym.
Zrobiliśmy takie dwa, takie pizie, żeby właśnie było. O! I teraz Pija jest smutny i teraz zabiera naszego Sackboya. I teraz jest wkurzony. Daję, zabieram jego. Teleportowaliśmy się do komputera. Okej, zostaliśmy tutaj naklejki. Jak ktoś jest zainteresowany tymi naklejkami, to niech wbijajcie tutaj. To się nazywa Przygody Bab i innych. Rezerwowanie przyjaźni. To są przyjaciele. Dwaj. Okej. Lech Minecraft. Okej. Siema. Siema. Lech Minecraft. <laughs> Lechu. Okej. Minecraft. Okej.
Wiem, gdzie cię uprowadziłem.
Tutaj jest Pizia i tutaj nas uprowadzi.
Uprowadziłem do tajnego miejsca i tam będziesz zbierał znaczko od bąki, żeby pójść do sklepu i kupić nam obu kostiumy.
Tutaj jest Tutaj jest, no nie wiem, zniknęło, ale pierwsza jest za bańki. Teraz zebraliśmy 4 bańki.
A jak tego nie zrobisz i to zabrać, to wtedy skończy się galaretka.
I tam się teraz za bańki kupić. O, nie. Trzeba tak oszukać. Ale jakby ktoś nie chciał i po prostu mówi, że to tylko marnowanie tego gotówków odradzanie, to nie spoko. Ja po prostu tak, to ja tylko tak próbuję robić. Wow.
No nie. Mi się nie uda w pierwszej części. O, akurat, no nie. To skomplikowane, wiem. Według mnie jest skomplikowane to takie. I teraz nic nie robię. O, widzieliście? To się nazywa skomplikowaność. I teraz zbieram znajdź dzwonki. Które się znajdzie. Okej. I już jesteśmy. O, widzieliście? Tutaj za bańki. Kup. Po prostu kupcie i tam macie kostium baby. Znaczy nie kostium baby, ale po prostu dostajecie babę. Żeby później się zamienić. So. Teraz się coś zepsuło. I teraz muszę tylko zmienić. O, umarliśmy. Więc idziemy. Czekajcie, muszę coś zrobić. Tylko jedynie jesteśmy. Okej. Już można kontynuować, bo mi się władował akurat pad. O. O, zobaczcie, to się nie rusza, ale nie można skakać. Tutaj zobaczcie, nie można skakać. Tutaj nas nie trafiło. Okej. O, jesteśmy. No nie! To moje. O. No nie. O. O. No nie. Po prostu to jest trudne co do pokonania. No nie. Ocenia wąsa. Fyka! No nie. Muszę wracać tam.
Okej, idziemy. No nie, oszukałem poziom. Oszukałem poziom. Super. I mam jeszcze haczyk. Jej! Więc mogę akurat stąd je pokonać. Takimi siłami. Bo zobaczcie, ile tutaj mamy jeszcze do odrodzenia. Czasami ja to myślę. O nie. Po tej pierwszej części powoli mi się kończą odradzanie. O, i tam jeszcze skrzynka. Jak ktoś nie ma, to niech kupi. Ja tam takie jakby pakiety, znaczy takie poziomy dodatkowe. Takie. Z Little Big Planet, żeby mieć takie jakby na przykład jakieś takie wczawki, jakieś takie fajne rzeczy, jakieś. No to jest głupie. Dobra. Udało się. Szybko. O, teraz ten wyjątkowo. O, 16 mamy. To naprawdę jest bardzo dużo. O! Zesrałem się. Teraz będzie trzeba się spytać. O! Okej. Tutaj trzymam R1, żeby tutaj nie spaść. Idziemy. O, w której mamy? Idziemy. O, jesteśmy. Okej. Idziemy. O, jakbym to teraz bym tego nie zrobił, to bym tam spadł. Naprawdę daleko zaszłem. 10? Myślałem, że trzeba mieć 20. O, zobaczcie, tutaj trzeba spaść. No tutaj niektórzy, którzy by to nie widzieli, to by mogli nawet to przegrać. No nie. Okej, więc jeszcze dołączy kolejny gracz. Okej.
Mówiłem wam o tym komentarzu. Jakby jeszcze ktoś jeszcze dołączył, no jak były jakieś pytania zadawane, to mówicie zadawać. No wiem, chyba jesteście po live'ie. Tak to oglądacie. Znaczy, że już jesteście po live'ie. O! Nie. Wow. Dobra, trudne. No nie. Zobaczcie. Jakie trudne. Zobaczmy. Trzeba to pokonać. Za moim strachem. Trzeba pokonać mój lęk. O. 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 Nie. Szybko. O. Nie wiem, czy dam radę. O, dam radę. Szybko. Dam radę. Uff! No nie. Trzeba powtórkę. Okej, mamy. Trzeba. Od nowa niestety. Ale dam radę tym razem.